Witam wszystkich bardzo serdecznie. <clears throat> Zagrajmy Gothic 2 Noc Kruka w bodajże dzisiejszym ostatnim odcinku. Znaczy, nie wiem, wiem, że ostatnim, ale nie wiem, czy on mi się dzisiaj załaduje na YouTube'a, bo jeszcze będę musiał go zamontować i posklejać. Co do roboty, więc może jutro wyjść. Potrzebuję lepszego sprzętu. Gadasz tam. Chociaż to. Kupiłeś. Dawaj! Chodźmy zabić tych gnojków. Tak, tak, tak. No to idziemy, nie? Od razu mówię, że kawalor sam by im dał spokojnie rady. Bo to, o, tylko jeden pada na hita. No, lol. Czy to tutaj wszyscy są zlagowani? No chodź, chodź, chodź. Nie ma, bo ja mu ukradłem kawalor. No, zbugował mi się. Nice. Nice, kurde. Ej no, kawalor, nie odpieprzaj. Bo cię pobiję, obaj wiemy, że tego nie chcemy. Dobra, <laughs> ryzyk fizyk. Próba numer... Jakim jeden. Kawalor! No, no to chodź. No. Ja pieprzę, dobra. To sam ich idę zabić. Bandyci nie są specjalnie trudnymi przeciwnikami. Próba numer 1. O Jezus Maria. Ło! Kawol! Uff, no hita. No, giń w rodzie jeden. Dziękuję. Dobra.
Dokładnie. Dobra, dobra. Przestań pieprzyć od rzeczy i kończ. No fajnie, fajnie, fajnie. To my sobie posiedzimy. Nie, skorzystamy najpierw z grzybków halucynków. I klepniemy sobie na krzesło. Dobra. Prześpimy się. Z samego rana wyruszamy. Dobra. To mamy i to też. Więc wyruszajmy do Roberta też. To jest zaspoilerowałem, no ale cóż, czego się nie robi dla Gothica. Nie, sorry, dla Let's Play. Wyjmujemy łuczek, podstawa. Widzimy wilczka, to strzelamy w niego. No, chodź tu. Nóż! O, na hita poszedł ładnie. Wiecie co ja się... O, dobra. To będzie dobrze. Dobra. Nie mogę się doczekać już końca gry. O czym ja to pieprzę? Koniec gry dopiero będzie pod szóstym rozdziałem, a dopiero mamy pierwszy. Siema, jak ci tam? Malet. I... Aha, głos złodziejaszka. Dosłownie złodziejak. Czekaj.
Jezus Maria. Jakże skromny dar. Fino. Dobra, to na początku zbieramy rzepę. O, zmienił mu się głos, jak ładnie. Dobra, więc tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, no 25 ich jest. Szyb. Za dużego pola to ten Lobart nie ma nawet. Cholera, zaraz kończymy odcinek.
Grzesiu, nie masz nic do prania?
Nie! No to dobra, ja sobie pogadam jeszcze z Kantarem, albo nie. Nara, hel. Do zobaczenia. Do jutra.